Witam wszystkich w kolejnym odcinku z poradnika tworzenia tekstur packa, tym razem zaawansowanego, a dzisiaj przedstawię Wam działanie plików Blockstate. Zacznijmy od pierwszego pliku, jaki na dzisiaj przygotowałem, a jest ich wyjątkowo dzisiaj więcej niż zawsze, ponieważ Blockstate nie jest tak tolerancyjny, jeżeli chodzi o modyfikowanie, więc po prostu musiałem to wszystko przedstawić w trzech różnych plikach. Ale przechodząc do sedna. Tutaj mamy, jak widzicie, Blockstate Detector Raila i podzieliłem to sobie na dwie sekcje. Tutaj jest trzecia jeszcze niby, ale ona musiała być, bo by niezbyt działało to, znaczy działałoby, ale by były fioletowe bloki, tak, no a po co? Podzieliłem to sobie na dwie sekcje, które dotyczą tego odcinka. Tutaj pierwsza, mamy Powered False Shape North-South, są to warunki, tutaj jeżeli pamiętacie z odcinka o dodawaniu wariantów tekstur, pokazywałem wtedy, że ma być puste, tak? Jeżeli nie pamiętacie, to polecałbym sobie zobaczyć, bo to jest takie podstawowe, to jest zaawansowane, tak jak zresztą nazwa mówi. Ale teraz właśnie mamy potrzebne warunki, że te modele będą nam się wyświetlały wtedy, kiedy nie będzie włączony i kształt będzie równy północ-południe. Tak to się po prostu nazywa w tagach, kiedy sobie najedziemy F3. Mamy wtedy tak. Mamy nawias kwadratowy, bo mamy kilka modeli. Nie mam jak zastąpić słowa mamy, musicie to przetrwać. Mamy tutaj dwa modele, dlatego są nawiasy kwadratowe, bo jest ich po prostu więcej, czyli warianty, tak? Pierwszy wariant jest to standardowy, a drugi wariant jest to no po prostu wariant, jaki stworzyłem na potrzeby odcinka. Jednak tutaj, jak widzicie, jest wave dwukropek 5. Co to oznacza? Oznacza to, że ten model ma wagę 5, bo generalnie w Minecrafcie działa to tak, że w Blockstate każdy model, jaki damy, ma domyślną wartość waga równa 1. I możemy to właśnie zmodyfikować dzięki temu tagowi. Gdyby tego nie było, zamiast tego w sumie mógłbym po prostu napisać to 5 razy, więc no jest to przydatne, kiedy na przykład chcemy dodać jakiś rzadki wariant danego bloku, żeby nie Ctrl-C, Ctrl-V, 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 bla, bla, bla i tak dalej. Bardzo to upraszcza sytuację. Tutaj, a myślałem, że coś źle wpisałem, ale tutaj się zaczyna właśnie druga część tego pliku. Jest to, kiedy jest wyłączony, a kształt to jest wschód-zachód. I znowu są dwa modele. Pierwszy model to jest zwykły, drugi też jest zwykły. Jednak tutaj no obrócony jest generalnie, bo korzysta z tego samego modelu co tutaj i po prostu obracają to. To jest oryginalnie w grze. Obracają ten model po prostu, żeby nie tworzyć kolejnego. Jednak niżej, jak widzicie, dodałem inną oś obrotu, czyli X. Da się X i właśnie Y, Z się nie da niestety.
I będę miał obrócony o Y90 i o X90, czyli taki stojący będę miał model w stronę właśnie zachodnią. Tak? Zachodnią? Tak, zachodnią. Albo wschodnią, w sumie nie wiem. Nie sprawdzałem aż tak. Ale po prostu będzie tak, jakby było na ścianie. Dalej, drugi plik na dzisiaj, jaki przygotowałem. Są to, jak widzicie, tutaj przesunę trochę, są to te dębowe schodki. I co tutaj chcę pokazać? Tutaj chcę pokazać pewną funkcję, jaką jest UV Lock, o którym wspominałem kiedyś tam. <laughs> Nie pamiętam kiedy, chyba właśnie na wariantach i animacjach wspominałem o UV Lock i dzisiaj pokażę Wam, co on dokładnie daje. Także wszyscy wiemy, jak działają schodki. Schodki wszystkie się łączą ze sobą, jakkolwiek ich nie postawimy. I to właśnie jest dzięki temu UV Lockowi. Teraz, kiedy go usunę, skrótem klawiszowym Ctrl F włączyłem takie coś. Kiedy to usunę, nie, nie w zaznaczeniu, wszystkie. Kiedy to usunę, to one już się nie będą tak fajnie łączyć. Co zresztą za moment pokażę. Trzecim pliczkiem, jaki dzisiaj mamy, jest plik item frame'a. Item frame jest o tyle bardzo specyficzny, że to nie jest blok, jak niektórzy pewnie wiedzą, jest to entity, jednak jako jedyny właśnie taki blok entity ma swój block state. No tam skrzynka jeszcze, ale skrzynka to jest na przykład w set bloku. Taka item frame'a w set bloku nie ma, jest w summon. Ale no plik w block state jego się znajduje. Jest to tag ekskluzywny dla item frame'a, niestety nie da się go narzucić na nic innego, bo w sumie to by nie miało zbytnio sensu i odpowiada on za to, że mapa, jak nakładamy mapę, jest ona na całą ścianę bloku, a nie tak jak reszta przedmiotów, bo mapa ogółem działa tak w item frame'ie, że nam go rozszerza i właśnie jest to osobny model, który mamy tutaj jako item frame map, to sobie podmienimy nazwę tutaj po prostu, żeby był ten sam model użyty, ale generalnie ten tag się załącza wtedy, kiedy wkładamy mapę do item frame'a, a ten tag się załącza przez pozostały czas, tak się włącza, jest cały czas włączony, on się wyłącza, kiedy wsadzimy mapę i wtedy ten się włącza. Basically tak to działa. Także teraz przejdźmy do tego, jak to wszystko wygląda w grze, to co powiedziałem. A w grze wygląda to tak, że jeżeli sobie wezmę właśnie detektor rail, schodek dębowy, schodek, nie półblok, schodek oraz item frame, to one wszystkie trzy będą wyglądały inaczej niż powinny. A zacznijmy sobie od schodków. Schodki będą od teraz wyglądały o tak.
O, jak widzicie, są w innych kierunkach wszystkie. Kiedy położymy sobie item frame'a, on jest cały czas na całą kratkę, ponieważ ustawiliśmy mu taki model, ale tak właśnie działa ten tag. Chciałem go po prostu pokazać tutaj. Tak ten tag działa. A te tory z kolei wyglądają, o, akurat tak się złożyło, że tutaj mamy drugi właśnie wariant. Jak widzicie, jest on no częściej niż ten oryginalny, przez to właśnie, że ma wagę 5, a nie 1, tak jak domyślnie. A z kolei z tej strony, pod tą stronę chciałem powiedzieć, wyszło pod tą stronę, nie, nieważne. Z tej strony po prostu wariant wygląda o tak. I one akurat są już wszystkie, oba mają po wartości 1, tutaj możemy zburzyć. Jak widzicie, tam raz się trafia taki, raz taki, ale generalnie jest to w miarę równo rozłożone, tak? No i tak się prezentuje właśnie właściwości plików Blockstate. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie lajka, komentarz z tym, co byście chcieli zobaczyć w serii, bo być może nie mam tego na liście. I zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z poradnika tworzenia tekstur paka i filmów z innych serii. I zapraszam również na Twittera, do którego link macie w opisie. A tymczasem bajo!